Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na wazie do odnowy komórki macierzystej i już wszyscy są gotowi. Dzisiaj odnowa komórki macierzystej jest Ewelina Hasłulunka. Simone przekazuje wizerunek. Ta osoba jest oczyszczona. Mamy nadzieję, że za chwilę znajdzie się w tej wodzie energetycznej. Ewelina. E W E L I N A.
E W E L I N A. Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Vase.
Przechodzą do po-, pomarańczowej półkuli, gdzie ten cały proces wypłukiwania informacji z komórek się odbywa.
Die Vase öffnet sich, wir schweben rein.
Lewitują do środka.
Ja, die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest w tej wodzie już, woda pracuje.
Das erste, was rauskam, war rote Farbe.
Czerwona farba, to znaczy układ krwionośny jest pierwszy wypłukiwany z informacji.
Es kommt gerade noch grün dazu.
Zielona, komórki zmienione genetycznie są wypłukiwane z informacji.
Jetzt kam gerade noch blau dazu.
Niebieska farba to jest układ oddechowy, jest wypłukiwany z informacji.
Jetzt wird's ein dunkles Grau, die Umrisse.
Już się rozjaśnia ta postać w tej wodzie energetycznej. Cały czas jest ten proces wypłukiwania.
Okay, die Farben im Wasser mischen sich.
Już te, te wszystkie informacje, te kolory, co wybiły, są na zewnątrz, już się wymieszały, już teraz nie wiemy, jakie następne organy są wypłukiwane, ale to się dzieje cały czas, ten proces się odbywa w kolejności. Wpierw najciężej um, obciążone organy są wypłukiwane z informacji i to idzie po kolei aż do najmniej i potem nawet te, które nie są komórki zmienione informacyjnie, też muszą być wypłukane.
Jetzt sind die Umrisse ein helles Grau.
Już się rozjaśnia, cały czas rozjaśnia. Im więcej wypłukiwanych jest informacji z organów, tym więcej ta postać się rozjaśnia.
Jetzt wird die Energie positiv auf der Vase.
I pozytywna energia wypełnia teraz całą bazę. Dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania informacji z organów.
Teraz już te mniej obciążone organy w kolejności. Zaczynają zawsze od najciężej do najmniej.
Jetzt sind die Umrisse so ein helles, also schmutziges Weiß.
Już y, taka kremowa się ta postać robi w wodzie. Coraz więcej się rozjaśnia. To jest, to jest oznakowane, że im więcej informacji organów jest wypłukanych, tym bardziej rozjaśnia się ta postać, aż zacznie zanikać.
Jetzt ist so ein ganz kräftiges Weiß, die Umrisse.
Już taka biała się robi, mocno biała ta postać. Cały czas jest w obrotach.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I już to przejście do kryształowej półkuli, gdzie najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej się odbywa, gdzie jest ten stół kryształowy, już ten portal się otworzył i tam będzie lewitować Rafael z całą grupą i będą oczekiwali przy stole kryształowym, aż dojdzie do teleportacji tej istoty z tej wody energetycznej tam na stół kryształowy.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już zaczyna zanikać częściowo ta postać w wodzie, znaczy się, że już proces dobiega końca.
<clears throat> Jetzt steigen wir gerade Richtung Öffnung.
I cała grupa lewituje do szklanej półkuli, tam oczekują przy stole kryształowym. Już proces dobiega końca, już ta postać zanika, zanika i zanika. Znaczy się, za chwilę dojdzie do teleportacji.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
Już doszło do teleportacji. Woda jest spuszczana, ta istota jest na wodzie, na stole kryształowym. Już się ukazała.
Die Base hat sich geschlossen, der Scan fährt über den Körper.
Baza się zamknęła. Skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, a zostanie odkryta komórka macierzysta, która przy tej technologii rozświetla się na czerwono z błękitnym punktem. Cały czas skan chodzi ostrożnie, ściąga.
Okay, der Scan hat gestoppt, fährt nach oben weg.
I skan się zatrzymał z warstwami, podjechał do góry. Komórka macierzysta jest odkryta.
Und zwar ist die rote Zelle mit dem blauen Punkt am Oberarm, fast schon an der Schulter, also ganz oben.
Yy, tu już prawie jak zaczyna się staw ramienny, jest komórka macierzysta po lewej stronie.
Ja, der Kreis steht da, fährt runter.
I już robot jest przy stole kryształowym. To ramię z tą igłą na, wziął namiary na ten błękitny punkt i już zjeżdża.
Gut, er hat jetzt eingestochen in die Zelle.
Do celu. Już jest w środku igła i zachodzi teraz proces. Niwelowane są wszelkie informacje w tej archiwalnej komórce i dostarczana jest informacja pierwotna, która została dostarczona na samym początku, jak ta istota powstała. I to są na wieki te informacje, tylko że przez wszystkie życia, przez różne istnienia są zniekształcane informacje i teraz ta czysta informacja jest dostarczana.
Okay, die Informa-, also die Farben ist in der Spirale angeordnet.
W spiralnej D N A jest spiral, w spiralnej, no, w spiralnym wzorcu.
Und das ist pink und lila.
Ma kolor pink, un, un kolor lila, to taki ostro różowy, ostro różowy z takim lekkim fioletem.
Und es sind so, und es sind so, äh, energetische Herzen, wo noch reinfließen.
I takie energetyczne jakby serduszka tak się odbijają w tej informacji, się błyszczą. To są takie znaki. My nazywamy serduszka, ale to takie są, są znaki. I już się odbywa ten proces. Cieszymy się. Cały czas trwa niwelacja i dostarczanie pierwotnej informacji czystej z boskiego źródła. Tam, gdzie ta całość tej postaci tam się znajduje, z tego jest właśnie źródła pobierane są te przekazywane.
Es fließt immer noch rein.
Chyba cały czas dzieje się ten proces. <clears throat> Czekamy.
Es fließt noch rein.
U jednej cały czas jest wymiana. U jednej istoty trwa to, ma krótszy proces, u innej znowuż ma dłuższy proces.
Jetzt bewegt es sich leicht, die Spritze.
I już się igła poruszyła do góry, odnowa komórki macierzystej jest zakończona, to ramię podjeżdża z igłą, z igłą do góry.
Okay, jetzt hat es die Zelle verlassen. Raphael räumt den Krähe weg.
I Rafael odstawia robota do kąta.
Das Scan fährt wieder über den Körper.
Teraz skan zjechał z warstwami. Ostatnia zdjęta warstwa jako pierwsza jest nakładana i w odwrotnym kierunku ten skan chodzi z inną szybkością, już bez ostrożności jest kompletowane ciało astralne. To jest kopia ciała fizycznego.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
Teraz nos jest składany, oddawany, kompletowany.
Gut, jetzt fährt das Scan nach oben weg.
I skan pusty podjechał do góry, automatycznie została nałożona aura i nowa ochrona planetarna.
Sie hat ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Jetzt ist sie aufgestanden.
Zeszła ze stołu ta istota.
Man merkt die Freude, sie dreht sich im Kreis.
I obraca się w kółko, jest zadowolona, pokazuje, że jest radosna i takie robi piruety.
Jetzt bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania.
Das Portal öffnet sich.
Portal się otworzył w podłodze z tą ślizgawką, połączenie się z ciałem fizycznym.
Ach ja, und jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht hinunter.
Składa podziękowania jeszcze raz i pożegnała się, zniknęła w portalu. Od tego momentu nałożyła się kopia na ciało i zaczną się zmiany w ciele fizycznym. Są dostarczane informacje do komórek w ciele fizycznym i będą występowały symptomy w zależności jakie były zniszczenia w ciele, czy, czy jakieś choroby i tam są te symptomy, ale to są tylko symptomy. To jest znak, w których organach zaczynają się zmiany na dobre. Gratulujemy, pozdrawiamy. Namaste.